Witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Evil Islands, Klątwa Zagubionej Duszy. Wreszcie powracamy z misji do Babura i opowiedzmy mu o zabitym jasnowidzu i piramidzie.
Niech cię Bóg błogosławi, wybrańcze! Teraz możemy się swobodnie poruszać pośród pagórków. Obiecałem ci nagrodę i dotrzymam swojego słowa.
Och, a tak przy okazji, gdzie jest źródło pieniędzy tu w Gipat? Powiedziano mi, że nie ma tu króla, a widzę prawdziwe królewskie monety. O co chodzi?
A cóż, to żadna tajemnica. Gipat nie zawsze był opustoszałym miejscem, jakim jest dzisiaj. W starożytnych czasach inni ludzie tutaj żyli, nie tacy jak my. Rozumiesz? Ale zniknęli bez śladu, zostawiając po sobie tylko ruiny i monety. A cóż, wygląda na to, że są ich spadkiem.
Więc każdy, kto dobrze rozejrzy się po ruinach, może zostać pierwszym najbogatszym człowiekiem w wiosce. Bogatszym od ciebie czy Erfara.
Istnieje taka możliwość. Ale problem leży w tym, że wszystko zostało dawno zabrane z miejsc łatwo dostępnych. A w innych miejscach na nieostrożnego poszukiwacza czekają znacznie mniej przyjemne rzeczy niż pieniądze. Więc nie możemy oczekiwać, że zobaczymy wielu bogatych ludzi w okolicy. I na wszystkie ruiny niefortunnego Gipat nie mogę powiedzieć, żebym był nieszczęśliwy z tego powodu.
No cóż, spadek jak spadek, pieniądze zawsze się przydadzą. Prawda, Babur? A to, co nam dałeś za naszą bardzo trudną misję, jeszcze sprzedam niepotrzebne rzeczy, to ech, prosty płaszcz z twardej skóry z Gipat. Cóż, sam w sobie nie prezentuje się wyjątkowo dobrze, trochę lepszy od tego skórkowego, który ma Zak, ale to jest w nim dobre, że jest z twardej skóry. Po prostu możemy go rozłożyć i w ten sposób uzyskać osiem kawałków dość w miarę rzadkiej na Gipat twardej skóry. Jak na ten etap w grze to jest dziewięć kawałków, to osiem kawałków to jest dość duża ilość, tak. Ale i w ten sposób możemy zrobić w ten oto sposób najlepszy dostępny dla nas płaszcz z twardej skóry, który wyraźnie poprawi nam obronę, znaczy zbroję. A na ja odziedziczy po Zaku ten tygrysi płaszczyk. No mogę, mam jeszcze trzy skóry, mogę zrobić e, powiedzmy buty. E, tak, to też będą z tego samego kroju. Nie najgorsze.
Dla Zaka. Tak, bo wszystkie te przedmioty z tego samego kroju mają taką samą wartość pancerza. No to nie jest najlepszy pomysł, ale już w modach jest lepiej. Tak, a Naja dostanie buty po Zaku, więc Naja to taki zbieracz pozostałości, że tak powiem. E, dobrze, możemy tutaj Zakowi dodamy dwa punkty do walki wręcz. Przyda się zawsze. No a Nai... A Nai w sumie możemy tam dać te dziesięć punktów, tam siedemdziesiąt cztery punkty doświadczenia to niewiele, więc zawsze to, to jest w porządku. Mm, dobrze, no to byłoby tyle. E, co dalej? Teraz możemy porozmawiać ze starcem o magicznej kuli, ale nie będziemy tego robić, przynajmniej na razie. Na razie mamy teraz do wyboru albo porozmawiać z Baburem o niebieskim kamieniu, albo z nowym przyjacielem Gogo. Po prostu z nim porozmawiać. Ja zapiszę grę i powiedzmy porozmawiam z Gogo.
Czy to ty jesteś gobliński wódz Gogo?
Ja Gogo, wódz Ganga, przyjść, prosić, wydać pierwszy goblin z powrotem.
Może to uczynię, lecz najpierw musisz mi coś powiedzieć.
Hej, ty jednooki! Zamknij ryj, albo ja ci go zamknę! Nikt ci nie powiedział, że masz siedzieć cicho?
Co to jest?
Starszy powiedział, żeby nie przesłuchiwać goblina, kiedy go przy tym nie ma i nie pozwalać mu za dużo gadać. Powiedział, że on i wybraniec później będą mieli przyjacielską pogawędkę, bez świadków.
Oto i jestem. W czym rzecz?
Więc jesteś tutaj, ale erfar nie. W tym rzecz. A ja robię dokładnie, co mi powiedziano. Inaczej nie byłoby porządku. A kiedy nie ma porządku, panuje nieporządek, czyż nie? <laughs> Mam to poczucie humoru, co nie?
Tak, Gort, masz świetne żarty, naprawdę. Są <laughs> genialne, bardzo śmieszne. A sama rozmowa z Gogo przebiegła w dość ciekawy sposób. Tak, to, to jest dość, dość mądrze zrobione, że, że Gogo nie może z nami rozmawiać, dopóki nie, nie będziemy go przesłuchiwać razem ze starcem. Ale co dziwne, nie możemy już pogadać z Baburem, dlatego wczytam grę i porozmawiam z Baburem o niebieskim kamieniu.
Słyszałeś to? Mówią, że sam Gogo przyszedł do naszego Silvertongue, żeby negocjować.
No przecież tam stoi.
Czy teraz widzisz, że to nie ja, tylko on robi interesy z goblinami? Jestem pewien, że erfar knuje kolejny brudny trik przeciwko mnie.
Bądź spokojny. Te rozmowy nie mają absolutnie nic wspólnego z tobą. Gogo przyszedł i pójdzie.
Pójdzie? A co to znaczy pójdzie?
Nie możemy go puścić, człowieku! On ma kamień meteorytu w swoim oku! To jest niewiarygodnie cenna rzecz! Musisz poderżnąć mu gardło i przynieść mi ten kamień. A dam ci... Uff, z pewnością dogadamy się co do ceny.
O nie, mój przyjacielu. Ja i starszy mamy inne plany co do tego goblina.
A więc tak to jest. Starszy i ja, powiadasz. W takim razie nie nazywaj mnie swoim przyjacielem. Najwidoczniej mamy innych przyjaciół. Ty i ja.
Dobra, nie będę mówił po raz kolejny, jak bardzo mi się podoba głos Babura. Dobrze, ale jak widać, teraz nie możemy porozmawiać z Gogo, więc po prostu udamy się do starca. Dobrze, a więc teraz porozmawiajmy, przesłuchajmy Gogo razem z Erfarem.
Ja przyjść prosić, wydać pierwszy goblin z powrotem. I za to ja nie kraść żadna świnia dwa, trzy tygodnie. Przysięgać na mój niebieski kamień oko.
Cóż to za przysięga? Nie zależy mi na twoim kamieniu. Być może znalazłeś go w ziemi, a teraz na niego przysięgasz.
Niebieski kamień oko, nie w ziemi. Ty nigdy nie mów tego więcej. Stary wódz, dać mi kamień oko, kiedy być słaby i iść do zupy.
I skąd stary wódz go ma?
Od stary, stary wódz, kiedy on złamać noga i stary wódz zjeść go na surowo. Kiedy ja dostać złe wieści, wódz upiec mnie i zabrać kamień oko. Tradycja, wódz goblin nosić kamień oko. Pierwszy goblin go mieć.
Masz radosne, przyjemne życie, co? Ale skąd ten kamień wziął się na samym początku?
Ork dać, kiedy pierwszy goblin żyć niedaleko. Ork pisać list dla skóra, skąd przyszedł. Tylko ja nie znać żadnego listu.
Rozumiem. Teraz wszystko jasne. Przynieś mi tutaj tę skórę, a dostaniesz swojego stracha na wróble z powrotem. Dobrze?
Aj, ja nie przynieść skóra tutaj. Kiedy pierwszy goblin zginąć, ja przyszedł do ork prosić o pomoc. Ork zabrać mnie na wyspę Bald i zbić mnie bardzo. Ork powiedzieć, ty teraz Gogo. I powiedzieć jakieś słowo, złe słowo, ja zapomnieć. Wtedy ork wziąć moje pieniądze, zabrać moja skóra z listem, włożyć w kufer, wyrzucić mnie, biedny, biedny Gogo. Ja być wódz, teraz ja, ten jeden, złe słowo. Człowiek, człowiek, dać pierwszy goblin z powrotem. Wy nie dać, ja siedzieć tutaj prosić, błagać. Jutro też siedzieć, jutro, jutro też siedzieć.
Och, w porządku. Możesz tutaj siedzieć tak długo, jak zechcesz.
Nie widzę powodu, dlaczego miałbym oddać ci bożka. Nie powiedziałeś nam tego, co chcemy wiedzieć.
A co z wyspą Balt? Musi być jakieś śmietnisko orków. Erfarze, czy wiesz coś o takim miejscu?
Bardzo niewiele. Znajduje się gdzieś na południowym wschodzie. Zwą ją także Jałową. Ale to dla nas nieduża pomoc. Nie ma sposobu, by przekroczyć orkijskie mosty. Przez to ludzie nie mogą dostać się do wysp.
Może mogą, a może nie mogą. Jeśli można przekroczyć most do jaskini, dlaczego nie mosty do wysp?
Tak. Więc Gogo, jak obiecywał, Erfar przyszedł do wioski i przeprowadziliśmy z nim rozmowę, ale cóż, nie mamy zamiaru mu oddawać na razie stracha na wróble. Ale teraz powiem coś, co na pewno, na pewno was zaskoczy. Głos Gogo jest świetny, naprawdę. Ogólnie cała postać Goga mi się podoba, bo sam jego wygląd, e, cała historia z nim związana, to jak idzie do zupy wódz, gdy złamie nogę i to wszystko jest dość fajnie zrobione. Ale naprawdę sam głos Gogo jest świetny. Zresztą porównajmy to z angielską wersją.
Get your first goblin back. Therefore that me not.
What kind of oath is that? What do I care about?
Blue eye stone not in dirt. You not never say that, ever. Old chief give me eye stone when he get a week and go in.
Tak, e, raczej nasz głos jest sto tysięcy razy lepszy. Dobrze, ale to by było tyle, jeśli chodzi o Gogo, ale może jednak oddamy mu jego święty przedmiot.
Słuchaj, Gogo, jak długo zamierzasz tu zostać? Miesiąc, rok, dziesięć lat?
Ja tu zostać, dopóki ty mi dać głowa pierwszy goblin! Inaczej ja tu umrzeć!
Dlaczego mam ci oddać tego stracha na wróble? Nigdy nie mówisz mi nic pożytecznego.
Ja mówić wszystko, co wiedzieć! Nie moja wina, to niepożyteczna!
No, to także nie moja wina. Wiesz, myślę, że chyba po prostu wrzucę to do ognia. Może wtedy wreszcie sobie pójdziesz.
Nie ogień! Nie wrzucać! Gogo chcieć kupić pierwszy goblin! Wymienić za lalka! Nie, niezwykła lalka! Magiczna lalka!
Postradałeś rozum, jednooki? Czy myślisz, że będę się bawił lalkami?
Ta lalka nie do zabawa! Ta lalka do magia! Osłabia wróg! Odbiera siła!
Hmm, to ciekawe. No dobrze, daj mi tę lalkę. Ale jeśli to jakaś sztuczka, biada ci.
Dobrze, tak jak widać, Gogo właśnie zniknął, a Zak prze-, przehandlował święty obiekt za jakąś lalkę, którą będzie się pewnie bawił z Nają, która czeka przy bramach. No cóż. Ale tak mówię, ale ta lalka jest w miarę dość dobra. Ten się znów podlizuje. Eee, dobrze. Erfarze, o magicznej kuli na razie nie będziemy rozmawiać. Ale o nowym mechanizmie z kapitanem do wysp.
Posłuchaj, Gorcie, pamiętasz, jak dałeś mi mechanizm do jaskini orków? Nie masz może innego podobnego do tamtego, ale stworzonego do wysp orków, co?
Co chcesz z nim zrobić? Robisz zapasy, e? <laughs> To było niezłe, prawda?
Tak, bardzo zabawne. Masz czy nie?
Cóż, jest o nim pewna historyjka. A wolni łowcy ukradli kufer od orków z wysp i pośród wielu rupieci była tam taka rzecz. Więc załadowali zdobycz na wózek i zaczęli go ciągnąć, ale pokłócili się o coś. Słowo za słowo, no wiesz. I w końcu tylko jeden z nich powrócił, reszta po prostu leżała koło wózka.
Tak, widzę, że to bardzo mili ludzie, bardzo przyjacielscy. Więc mówisz, że gdzie była ta skrzynia?
W środkowych szczytach, niedaleko od drogi, łowca, który wygrał walkę, zabrał wszystko ze sobą, ale nie mechanizm. Komu potrzebny taki rupieć? To dziwny jegomość. Zawsze szuka jakichś głupich części i... O, więc może on wcale nie jest wybrańcem. Nieważne, co mówi starszy.
O, więc Gort coraz bardziej nie ufa i nie lubi naszego biednego Zaka. Niedobrze jest mieć taką górę mięsa jako wroga, ale... No cóż, Zak, no nic na to nie poradzimy, prawda? Zresztą ty o tym nie wiesz, nie słyszałeś tego, co myślał chyba, nie? Okej. A Erfar, magiczna kula.
Erfarze, chciałbym usłyszeć twoją opowieść o magicznej kuli. Na pewno jej nie zapomniałeś. Słyszałem, że jesteś człowiekiem, który definitywnie zna wszystkie odpowiedzi.
Oczywiście pamiętam też o kuli, ale było to bardzo dawno, naprawdę to długa, długa historia.
To nie szkodzi. Nigdzie mi się nie śpieszy. Opowiedz, tylko nie owijaj w bawełnę.
Cóż, złapaliśmy raz goblina i okazało się, że był on sługą orkijskiego jasnowidza. Gobliny to głupie stworzenia, więc trudno było go zrozumieć. Zdołałem tylko zrozumieć, że magiczna kula leży na ołtarzu, gdzieś na najbardziej wysuniętej na południe wyspie.
I najwidoczniej orki wysoko ją sobie cenią, ponieważ trzymają wyspę pod mocną strażą. Tak mi przykro, wybrańcze, ale jeśli myślałeś, że kula spocznie w twoich rękach, będziesz musiał o tym zapomnieć. Droga do odległych wysp jest tak niebezpieczna, że nie powinieneś ryzykować.
Główna sprawa to mieć mechanizm do mostu zwodzonego na wyspę, a dotarcie do ołtarza to już mój problem.
No, co racja, to racja. Tak, ale zauważcie, że Erfar tak bardzo się martwi o, o, o Zaka na tych wyspach, żeby nic mu się nie stało na tych odległych wyspach, a sam wysyła go również na, na te same wyspy, w sumie można powiedzieć, e, po tą skórę z mm, Gogo. No cóż, niech i tak będzie, skoro Erfar tak, tak uważa. Nie podoba mi się ten Rowdy, za blisko Babura stoi. A. Yy, tak, to jeszcze tak z ciekawostek właściwie to nie można teraz, yy, jesteśmy we wiosce i nie możemy odmówić towarzystwa Nai. Yy, można ją zostawić jedynie w jaskini wiedźmy, co jest w miarę logiczne, chociaż później będą z tego, mogłyby być z tego kłopoty, ale cóż. Eee, a, e, tak, z Jasnowidza w Podgórzu otrzymaliśmy dodatkowy obszar, a od Gogo dostaliśmy lalkę goblinów osłabienie. E, tak, lalka goblinów to po prostu różdżka, którą należy włożyć do ekwipunku i jak tu można przeczytać, e, ta, mm, jest to po prostu ten rzuca osłabienie na trzy cele i to są tylko na wrogów. Więc to tylko niestety dwadzieścia sekund trwa, ale lepsze to niż nic, prawda Naja? Też tak myślę. Eee, Okej. Tak, to byłoby na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego razu.